Jeśli chcesz zbudować biznes, który nie tylko da Ci pieniądze na bieżące wydatki, ale jest prawdziwą marką, którą będziesz mógł przekazać przyszłym pokoleniom, oto moje dwa tipy. Po pierwsze, work-life balance istnieje, ale nie dla każdego. Sama mam okresy w trakcie roku, gdzie pracuję większość doby i to jest normalne. No niestety, aby zbudować biznes, często musimy dać z siebie bardzo dużo, szczególnie w początkowej fazie. Warto jednak pamiętać, że nie da się tak wiecznie. I to, że nie jest to dobre. Odpoczynek jest równie ważny. Po drugie, to ty jesteś swoim biznesem. To, czy pracujesz z własną głową i jak silny jest twój mindset, będzie punktem kluczowym w budowaniu trwałego biznesu na lata. Niestety, wiele z nas ma zakorzenione negatywne przekonania o biznesie, pieniądzach, przedsiębiorcach, wyniesione ze szkoły czy domu. Mindset to absolutny priorytet. Wiem, bo czasami jak go utracałam, od razu moje życie szło w dół. Bez silnej głowy może i osiągniesz sukces, ale nie utrzymasz go długofalowo. Będzie to raczej jednorazowy strzał gotówki, ale nic trwałego. Chcesz wiedzieć, jakie mam na to sposoby? Skomentuj mindset, a wyślę Ci wideo z moimi tipami.